Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania.
W tym filmie dowiecie się na temat twierdzenia Bezout, ale też na temat bardziej ogólnej wersji tego twierdzenia, czyli twierdzenia o reszcie. Jest to bardzo ważne twierdzenie, szczególnie na poziomie rozszerzonym, ale też na podstawie przy trudniejszych zadankach, szczególnie jeżeli trzeba jakiś wielomian przez drugi podzielić i nie wiadomo, czy w ogóle warto, no to te twierdzenia również Wam się przydadzą, więc przejdźmy do najpierw takiego teoretycznego wstępu. Załóżmy, że mamy wielomian w od x i chcemy go podzielić przez wielomian x minus a. A to może być jakakolwiek liczba, i dodatnia, i ujemna. I twierdzenie o reszcie mówi o tym, że reszta z dzielenia wielomianu w od x przez wielomian x minus a to jest tak naprawdę w od a. No ale co to miałoby znaczyć? To zobaczmy na przykładzie. Mamy taki wielomian 6x do trzeciej minus 5x kwadrat dodać 4x plus 3 i chcielibyśmy zobaczyć, jaka jest reszta z dzielenia tego wielomianu przez wielomian x plus 2. No to tak, najpierw zidentyfikujmy, jakie mamy a. Mamy tu x plus 2, a we wzorze jest x minus a, więc tak naprawdę w tym przypadku to jest x minus minus 2. Skoro tak, pod w musimy wstawić minus dwójkę i zobaczymy, jaka jest reszta z dzielenia w od x przez x plus 2. Wstawiamy w od minus 2, mamy 6 razy minus 2 do trzeciej, minus 5 razy minus 2 do kwadratu, dodać 4 razy minus 2, dodać 3. To będzie 6 razy minus 8, odjąć 5 razy 4, odjąć 8 plus 3. Wyjdzie minus 48 minus 20 minus 8 plus 3. To nam dalej da minus 76 plus 3, czyli minus 73. Jaki jest wniosek? Otóż reszta z dzielenia wielomianu w od x przez x plus 2 to minus 73. Weźmy jeszcze inne dzielenie. Ten sam wielomian, natomiast dzielimy go przez x minus 1. W tym przypadku liczymy w od 1. Mamy w od 1 równa się 6 razy 1 do trzeciej minus 5 razy 1 kwadrat, dodać 4 razy 1 i dodać 3. Równa się 6 minus 5 plus 4 plus 3 i to równa się 8. Skoro tak, reszta z dzielenia w od x przez x minus 1 to jest 8. No i na koniec weźmy też wielomian x po prostu. Podzielmy to przez ten x, tylko jakie tutaj jest a? Możemy sobie dopisać, żeby o tym pamiętać, ale już później pewnie będziecie widzieli to w głowie. Możemy to zapisać jako x minus 0, wtedy za a wstawiamy 0, czyli w od 0 równa się 6 razy 0 do trzeciej minus 5 razy 0 kwadrat plus 4 razy 0 plus 3. Tutaj wyzerują się te trzy pierwsze elementy, więc ostatecznie wyjdzie 3.
No i znowu wniosek, dzielenie w od x przez x daje resztę 3. I być może zastanawiacie się, czy to jest do czegoś potrzebne oprócz takiego bezpośredniego zadania, w którym pytają właśnie o te reszty. I tak, bo jeżeli będziemy robili grupowanie wyrazów, to będziemy chcieli dzielić wielomiany jeden przez drugi, ale tylko takie, które dzielą się bez żadnej reszty, czyli kiedy reszta będzie równa 0. I te twierdzenie o resztach pozwala nam szybko sprawdzić, czy dany wielomian w ogóle warto jest dzielić, czy nie. To trochę nam oszczędzi pracy, ale w przyszłych odcinkach też dowiecie się dokładnie, o co chodzi. My teraz przejdźmy już do samego twierdzenia Bezout, czyli stwierdzenia o reszcie trochę to uszczegółowimy. Załóżmy, że mamy wielomian w od x równa się 5x do czwartej minus x kwadrat minus 4 i chcielibyśmy sprawdzić, czy ten wielomian dzieli się przez x plus 1. Wstawiamy skoro tak minus 1, bo to jest x minus minus 1. W od minus 1 równa się 5 razy minus 1 do czwartej minus minus 1 do kwadratu, odjąć 4. Tutaj pamiętajmy, że nie ma, że minus razy minus daje plus, bo najpierw podnosimy do kwadratu, więc mamy 5 minus 1 odjąć 4 i to jest 0. I na chwilkę się zatrzymajmy. Twierdzenie Bezout mówi nam o tym, że jeżeli wielomian dzieli się przez właśnie x minus a, to a jest pierwiastkiem, miejscem zerowym albo w przypadku równań rozwiązaniem danego wielomianu. Więc w tym przypadku wielomian dzieli się przez x minus 1, bo daje resztę 0, a co za tym idzie, dla minus jedynki wielomian daje 0. I to działa w dwie strony, czyli jeżeli wielomian dzieliłby się przez x minus 1, to minus 1 jest miejscem zerowym, ale też jeżeli minus 1 jest miejscem zerowym, to wielomian dzieli się przez x plus 1. No dobra, lecimy dalej. Zobaczmy x plus 2. W od minus 2 to jest 5 razy minus 2 do czwartej odjąć minus 2 do kwadratu odjąć 4 i to się równa 5 razy 16 minus 4 minus 4, czyli 72. Skoro tak, wiemy już, że ten wielomian na pewno nie dzieli się przez x plus 2. No to sprawdźmy jeszcze dwa przypadki. X minus 3, liczymy w od trójki, to się równa 5 razy 3 do czwartej minus 3 kwadrat minus 4. Wynik to 5 razy 81 minus 9 minus 4, da nam to 405 minus 13, czyli 392. Stąd też możemy wywnioskować, że ten wielomian nie dzieli się przez x minus 3, bo trójka nie jest pierwiastkiem tego wielomianu, nie jest jego miejscem zerowym, inaczej możemy powiedzieć. I zobaczmy na sam koniec, x minus 1, w od 1 to jest 5 razy 1 do czwartej minus 1 kwadrat minus 4 równa się 5 minus 1 minus 4, czyli 0. A skoro tak, wielomian dzieli się przez x minus 1.
I ja wiem, że na razie to może być takie abstrakcyjne, że sprawdzamy jakieś reszty, czasami wychodzi nam, że coś się dzieli przez dany wielomian, a czasami nie. Ale zobaczycie, że w przypadku grupowania będzie to naprawdę na wagę złota, szczególnie kiedy będziemy przerabiali twierdzenie o pierwiastkach całkowitych wielomianów. Kiedy będzie trzeba zgadywać, będziemy mieli pulę jakichś liczb, które być może pasują i na podstawie właśnie tego twierdzenia będziemy mogli ocenić, przez który wielomian będziemy mogli dzielić, a przez który nie. No ale podsumowując, jeżeli mamy wielomian w od x i dzielimy go przez x minus a, to reszta z dzielenia przez ten wielomian to jest w od a. Jeżeli wyjdzie ona 0, to znaczy, że ten wielomian dzieli się przez x minus a. O tym mówi twierdzenie Bezout.
Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.